Kurwa, ręce mi się trzęsą jak chuj. No to Michał tańczy, kurwa, breakdance'a na ulicy zimnej. Michał, dajesz, dajesz! A tu kogo mamy? Wojtka mamy, cześć!
Mnie tu nie ma jak coś ogólnie.
Gdzie jesteś? Gdzie uciekłeś?
Gdzie jestem? Jak coś, to byłem na Kamieńcu.
<laughs> Na Kamieńcu!
No, na stawach. A nie tutaj.
<laughs> A, ty gdzie uciekłaś?
Nie, ja tu jestem.
Gdzie jesteś?
Tu.
Tutaj?
A czemu tu?
No to chuj, jak ona tu jest, to ja też.
Ty jesteś?
<laughs> Ale i tak tu nie było. <laughs> Co?
Teleportowałeś się z Kamieńca. Teleportowałeś się z Kamieńca.
Dokładnie, z prądem rzeki.
<laughs> Do Chemka.
<laughs>
Kamilu, a ty co?
Ale w sensie, że jak?
Jak ty co? Bez orzeszków się nie da.
Co to za impreza w ogóle bez orzeszków? Ja nie...
Orzeszki były, ale ciebie nie było.
Orzeszki były, orzeszki...
Orzeszki były, ale ciebie nie było. Taka akcja jest.
Nie zjadłeś beze mnie orzeszki.
Zjadłbyś siebie, no niestety. <laughs>
O, ty.
Tak jest, kurwa, niedobry. <laughs> Michał, orzeszki, orzeszki, gdzie są orzeszki?
Zjadł ten, co...
Gdzie orzeszki? W PKO są, w PKO.
Ja wiem. W dupie.
Sreberka, krowa siedzi.
Jak?
Świstak zajebał sreberka, krowa siedzi.
<laughs> Ja! To pięknie w ogóle policja! O, takie mamy radio w Chełmku, proszę. Tak się świeci, tak się świeci,
Ładnie, ładnie.
Wow!
tak się świeci policja w Chełmku!
Oh my...
Dobra. Kurwa, co to jest? Bobrek górny w ogóle, co za akcja? Jaka choinka!
Jak to świeci w ogóle, nie?
O, patrz!
Kurwa.
<laughs> Kolorowo jak chuj.
Ja.
<laughs> Jakie dzwony, stary?
Nawet na to nie patrzę, kurwa.
Pakie mamy, jakie mamy dzwony w Chełmku, stary.
<laughs> Dzwony
<laughs> Dzwony w Chełmku jak chuj!
chujowo, że świecą.
<laughs>
Ładny dzwon, nie?
Jaka akcja?
Jaki dzwon? Ma dzwony.
No jak chuj.
Tylko że nie dzwonią, tylko świecą.
Świetną.
Co za chujnia.